Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Grzegorz, a przed wami kolejne Daily Newsy, tym razem przygotowane na 25 września 2020 roku. Serdecznie zapraszam do oglądania. Punktualnie o godzinie 18 czasu polskiego wczorajszego dnia wystartowała Open Alpha Dragon Ball Online Zenkai, nowego MMORPGa na bazie DBO, który wreszcie ma spełnić marzenia fanów tego uniwersum. Open Alpha nie wymaga aktywacji żadnego klucza, jednakże musicie stworzyć konto na forum, a potem odwiedzić odpowiedni link, gdzie znajdują się wszystkie informacje wraz z pobieraniem. Alpha testy potrwają tyle, ile trzeba, spodziewajcie się także wielu wipe'ów oraz przerw w działaniu serwerów. Prawdziwa zabawa z Dragon Ball Online Zenkai rozpocznie się dopiero podczas Open Bety. Jeżeli kogoś to interesuje, to 22 października Bless Unleashed oficjalnie zadebiutuje na PlayStation 4. Nie macie konsoli? Nic nie szkodzi, wystarczy poczekać do stycznia bądź lutego, kiedy ten MMORPG pojawi się również na komputerach osobistych. PC-owa wersja zapowiedziana jest na początek 2021 roku. Przypominamy, że będzie to nowa, lepsza, powiedzmy też dużo ładniejsza wersja Bless Online, która została gruntownie przebudowana. Zamiast Unreal Engine 3 postawiono na Unreal Engine 4, zrezygnowano także z Grind Questu, a dużo systemów zostało odświeżonych. Wszystko po to, żeby zapewnić nam maksimum przyjemności. Bless Unleashed będzie free to play. Bez dużego budżetu, bez znanego wydawcy, bez wielkiej akcji marketingowej, a mimo wszystko Spellbreak zdołało osiągnąć sukces. I to wielki sukces. Dosłownie przed kilkunastoma godzinami poinformowano, że łączna liczba graczy przekroczyła już 5 milionów. I to wszystko w niespełna 3 tygodnie od premiery. Najwięcej graczy pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, Japonii oraz Brazylii. O Polsce nie wiadomo, ale też pewnie dokładamy swoją cegiełkę do ogólnego wyniku gry. Spellbreak ma duże szanse, aby stać się ważnym graczem na arenie Battle Royale, który można uznać za fajną alternatywę dla PUBG, Fortnite, Apexa czy COD Warzone. Wszystko jednak zależy od producentów i pomysłu na prowadzenie produkcji. Brak pay to win oraz regularne aktualizacje będą kluczem do sukcesu. Spellbreak jest oczywiście darmowy. ESO, Final Fantasy XIV, Black Desert Online, Star Wars, a dajcie spokój, już wkrótce będziemy mieli nowego króla MMORPG-ów na Steamie. To legendarny, kultowy i jeden z najpopularniejszych tytułów w historii naszego gatunku. RuneScape właśnie zapowiedział swoje przybycie na platformę Valve. 14 października dostaniemy tą normalną wersję nazywaną przez graczy RuneScape 3, a kilka miesięcy później Old Schoola. Dotychczas, gdy jakiś stary MMORPG wbijał na Steama, to po to, żeby ożywić populację albo uniknąć zamknięcia serwerów. RuneScape nie ma z tym problemu. Gra od zawsze była wielkim hitem, potwierdzają to kosmiczne liczby ponad 260 milionów zarejestrowanych użytkowników oraz dzienne CCU na poziomie 200 tysięcy równocześnie zalogowanych osób. Gdyby przełożyć to na Steama, to wyłącznie Dota, CSGO, PUBG czy Among Us są w stanie wyprzedzić ten hit. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. No i do usłyszenia już niedługo. Cześć!